Dzień dobry, witamy. Obywatelski kandydat na prezydenta popierany przez PiS, czyli Karol Nawrocki, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam pana redaktora, witam państwa. Dzień dobry. I panie redaktorze, bardzo dziękuję za zaproszenie na samym początku w obliczu tej dyskusji publicznej, która się odbywa i próby cenzury politycznej i w internecie, i na portalu X, i zamknięcia Republiki, więc chciałem docenić i odwagę zapraszania obywatelskiego.
Dzień dobry. A bardzo proszę. I jakiej cenzury? Tutaj cenzury w tym radiu nie ma. <laughs> Nie no. Tutaj cenzury nie ma, a w tym tygodniu już mieliśmy trzech. Pan jest czwartym kandydatem na prezydenta, więc idziemy w dobrą stronę. Panie prezesie, bo jest pan też prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Wczoraj po południu szef rządu podał tu cytat. Jest decyzja o pierwszych ekshumacjach polskich ofiar UPA. Dziękuję ministrom kultury Polski i Ukrainy za dobrą współpracę. Czekamy na kolejne decyzje. Koniec cytatu. Cieszy to pana jako szefa IPN-u? To chyba przełom, co?
Nie możemy dzisiaj mówić o przełomie. Mnie cieszy ta informacja pana premiera, bo jest państwo polskie i interes państwa polskiego, który Instytut Pamięci Narodowej realizuje nie tylko za mojej prezesury, ale od wielu lat, ubiegając się o ekshumację na Wołyniu. Jeśli to będzie rzeczywiście przełom, bo tego nie wiemy. My w Instytucie tych przełomów przeżywaliśmy już wiele, czy bardziej deklaracji przełomów, bo już o jednym z przełomów informował przecież szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski. Do niego nie doszło. Nie wiem, co pan premier uznaje za przełom. Przełomem byłoby odblokowanie, mówię, że mówimy o 1500 miejscowościach, które zginęły z mapy, o 120 tysiącach ofiar, więc przełomem byłoby oczywiście rozpoczęcie ekshumacji. Nie wiem, co pan premier uznaje za przełom. Jednocześnie deklaruję, że jako szef instytucji, która od lat się tym zajmuje, jesteśmy gotowi do wypełniania swoich obowiązków.
Ale czy to nie jest, panie prezesie, dowód na skuteczność tego rządu, na skuteczność Ministerstwa Kultury, Spraw Zagranicznych? No bo wiosną 2017 Ukraińcy zakazali, zabronili takich ekshumacji. No teraz mamy odmrożenie tematu, więc jest to sukces.
Od tego, czy jest to sukces, jeszcze, panie redaktorze, nie wiemy. Ja chciałbym, żeby to był sukces państwa polskiego i budowania naszych relacji z Ukrainą na prawdzie i na wartościach, które mogłyby nas połączyć, bo jednak państwo współczesne musi dbać o to, aby pochować ofiary także sprzed 80 lat. Nie wiemy, co pan premier miał na myśli. Przełomem byłoby odblokowanie ekshumacji, takim przełomem, w którym można by było liczyć na Instytut Pamięci Narodowej. Jesteśmy jedyną dedykowaną do tego instytucją państwa polskiego, więc deklaruję pełną gotowość pomocy, ale nie wiemy, co pan premier miał na myśli.
No to może dziś się dowiemy więcej szczegółów. Zostaniemy przy Ukrainie, bo kilka dni temu w Polsat News mówił pan, że nie wyobraża sobie sytuacji, w której państwo odpowiedzialne za śmierć 120 tysięcy Polaków, nie wyrażające zgody na podjęcie ekshumacji, nie rozliczające się ze swojej przeszłości, będzie współtworzyła międzynarodowe instytucje takie jak Unia Europejska i NATO. Czy teraz po tej decyzji Ukrainy zmieni pan swoje zdanie?
No nie ma na razie żadnej decyzji, panie redaktorze. Nie wiemy, o czym mówi pan premier.
No ale jest bliżej niż dalej.
No, ja już przeżyłem 13 pewnie takich przełomów, a w Instytucie Pamięci Narodowej przeżyliśmy ich więcej. Jak rozpoczną się ekshumacje na Wołyniu. Jeśli doprowadzimy ten proces do końca, to ta przesłanka, która mnie najbardziej niepokoi, bo rzeczywiście wyznaję zasadę, że państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z tak okrutnej, barbarzyńskiej zbrodni, nie może tworzyć struktur międzynarodowych.
Czyli jeśli dojdzie do ekshumacji, to zmieni pan zdanie i powie, Ukraina powinna wejść do Unii i NATO.
Oczywiście wejście do Unii Europejskiej i do NATO jest, panie redaktorze, drodzy państwo, obwarowane wieloma formalnościami, rzeczami, które takie państwo musi wykonać.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę, ale chodzi o takie zielone światło, które by poszło z Warszawy.
Tak. Ta główna przesłanka, która dla mnie jest bardzo blokująca, oczywiście jeśli doszłoby do prawdziwego przełomu, a więc do rozpoczęcia wieloskalowych, wielopłaszczyznowych ekshumacji, tak, przestałaby mnie niepokoić, to oczywiste.
Czy takie stawianie tamy do Unii i NATO jest rozsądne w tej sytuacji geopolitycznej? Czy to nie jest stawanie trochę po stronie Rosji?
Absolutnie, no chyba nikt nie zarzuci mi, panie redaktorze, że staję po stronie Rosji. Jestem osobą ściganą przez Federację Rosyjską i Władimira Putina. To jest moje jasne stanowisko, także jako kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, że interesuje mnie interes państwa polskiego, a w tym interesie jest upomnienie się za ofiary ludobójstwa wołyńskiego. Na sytuację geopolityczną Polacy zareagowali w piękny, właściwy dla siebie sposób, solidarnością, wsparciem, przezbrojeniem polskiej armii, wysłaniem też sprzętu.
No to wiemy, pamiętamy. Panie prezesie, czy gdyby teraz po intronizacji, że tak powiem, Donalda Trumpa doszło do rozmów na temat zakończenia tej wojny, czy my w tych rozmowach powinniśmy brać udział, czy powinniśmy zostawić to wszystko Amerykanom? Viktor Orban zaczyna grać tutaj pierwsze